Poranny gość Radia Zachód.
Marcin Sasim, witam Państwa w studiu. Anna Synowiec, radna Sejmiku Województwa Lubuskiego, Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Numer 1 na liście do Sejmiku na północy województwa lubuskiego. Zacznijmy od gorzowskich koszykarek, bo dla mnie to jest jakaś dziwna sytuacja. Wczoraj Urząd Miasta poinformował, że jednak koszykarki w Gorzowie finał zagrają w nowej arenie Gorzów, a nie w starej hali przy Chopina. Pani rozumie to zamieszanie?
No nie do końca rozumiem, bo wydaje mi się, że to jest wielkie święto sportu, Lubuszan, kibiców, zawodniczek, które wprowadziły wspaniałą atmosferę do jednego z najpiękniejszych obiektów sportowych w Polsce, mówię o Arena Gorzów.
No finał. Dziewczyny grają o złoty medal.
No i bardzo byłam zdziwiona tym zamieszaniem. Cieszę się, że ostatecznie udało się ustalić ten termin z korzyścią dla wszystkich nas.
Dwie duże imprezy mają się odbyć, finał i gala, zdaje się, sportów walki. Tak to ma być i tutaj jedna i druga strona, jeśli chodzi o Związek Koszykarski, się nie dogadały, ale na szczęście słyszymy, że dziewczyny będą mogły zagrać w nowej hali w 4000 kibiców, może więcej.
Myślę, że nawet może być więcej. To jest dla mnie top informacja wczorajszego dnia. Bardzo się z tego ucieszyłam. Będę kibicować.
Będzie złoto?
Na pewno będzie złoto, ta hala i kibice i zawodniczki poniosą nas do sukcesu i do złota.
A jeśli chodzi o wybory, to jakie one mogą być dla lubuskiej Platformy, jeśli chodzi o sejmik? Bo sondaże, no chociażby Marcin Palade i jego prognoza wyborcza mówi o 22 mandatach dla obecnej koalicji sejmikowej. Platforma 13, 14, może więcej. A pani jak uważa?
To jest bardzo dobra prognoza. Obecnie mamy koalicja rządząca 18 radnych. Taka przewaga 22 radnych to naprawdę duże możliwości koalicji rządzącej.
Bo było nerwowo, pamięta pani, w pewnym momencie, kiedy koalicja chwiała się i nie wiadomo, co było, więc tak.
Natomiast ważyło się to jednym głosem, taka jest prawda. Natomiast ja w swoich poglądach jestem bardzo stabilna. Przy czym jeżeli chodzi o kampanię, o prognozę, to jest jedna rzecz. Natomiast rzeczywiście wszyscy mocno pracujemy i to widać.
Z jakimi pomysłami idzie pani do sejmiku?
Mnie bardzo interesuje kwestia przewozów kolejowych. Ja nie unikam tego tematu. To pewnie nie jest taki temat top dla ludzi, którzy jakby chcą rzeczywiście coś zrobić z tą sprawą, bo oczywiście obserwuję informacje, które są publiczne, kandydatów, którzy mają te magiczne życzenia i sposoby na to, żeby odczarować tą sytuację.
Bo to się ciągnie latami.
Mamy na to pomysł. Ja cały czas oferuję jednak rozwiązanie które jakby wiąże się z tym, żeby zakończyć współpracę z Polregio i nawiązać współpracę z ościennymi województwami. Mocno kibicuję też właśnie, żeby w Dolnośląskim, w Wielkopolsce i w Zachodniopomorskim dobrze poukładały się siły polityczne, żebyśmy mieli też możliwość dobrej współpracy i widzę właśnie w tym rozwiązanie naszego kłopotu, który dotyka nas wszystkich, bo chcę wyraźnie powiedzieć, naszych mieszkańców, pasażerów naprawdę nie interesuje, kto odpowiada za torowisko, kto odpowiada za jakby przewozy, kto odpowiada za nieruchomości. No, zróbmy z tym porządek.
No, wczoraj usłyszałem, znaczy odsłuchiwałem wywiad marszałka Marcina Jabłońskiego dla TVP3 Gorzów i tam marszałek mówił, że województwo pracuje nawet nad uruchomieniem własnej spółki kolejowej, takiej regio, która miałaby zajmować się kolejami. Nie wiem, czy pani coś o tym słyszała, ale czy województwo...
Rozmawiamy o tym oczywiście.
No właśnie, czy województwo jest w stanie udźwignąć taki ciężar?
To jest drugie rozwiązanie. Były kiedyś próby, była taka spółka już, ale teraz są nowe rozwiązania. Ma to być bardziej kompleksowe rozwiązanie, które ma też dotyczyć przewozów autobusowych, też przewozów kolejowych i to ma być właśnie taka stricte spółka, która ma połączyć kwestie związane właśnie z transportem.
Aha. Bo umówmy się, tak przeglądając finanse, no to kilka lat temu, 5 lat temu województwo dopłacało do organizacji przewozów kolejowych 50, 60, 150 z naprawami.
Około 60 milionów, teraz 150 z naprawami, jeszcze zakup taboru. My nigdy nie przeznaczaliśmy tak wielkich pieniędzy na transport kolejowy i nigdy nie otrzymywaliśmy tak słabej usługi.
No właśnie, a mimo takiej góry pieniędzy ta usługa chociażby na północy, bo południe jednak ma inne problemy, w cudzysłowie oczywiście kolejowe, ale na północy problemy są duże. I wiemy, że od 10 marca bezpośrednie połączenie Regio z Poznaniem nie jest już takie bezpośrednie, bo trzeba przesiadać się w Krzyżu. Są pewne plusy tego, jeśli chodzi o oszczędzanie taboru, no ale jednak dla pasażera to dramat.
Znaczy ja myślę, że pasażer jest najważniejszy w tej sprawie. Też złożyłam interpelację. Jestem tym głęboko zaniepokojona, że nie dość, że mamy zapaść, jeżeli chodzi o nasze stałe, tak, połączenia, to jeszcze utrudniamy pasażerom jakby przejazd do głównego miasta, czyli Poznania, gdzie potrzebujemy połączenia bezpośredniego. O przesiadce nie powinno być mowy.
Czy to się może zmienić w najbliższym czasie, w najbliższych latach po wyborach?
Wierzę w to głęboko, dlatego że mamy na to jakby propozycję, tak jak pan redaktor powiedział, pan marszałek Jabłoński również przedstawił jakby koncepcję, natomiast to trzeba zrobić pilnie po wyborach już.
Co jeszcze? Bo kolej to jest, wiadomo, no, obecnie na północy jedna z najważniejszych i często poruszanych w politycznych rozmowach sprawa. Co jeszcze, jeśli chodzi o...
Edukacja, myślę, że sport. Mnie interesuje również finansowanie stadionu przy ulicy Olimpijskiej, stadionu piłkarskiego. Marzy mi się też takie centrum rekreacyjno-sportowe, które byłoby w kompleksie z polem golfowym. Myślę, że to byłoby świetne rozwiązanie. To byłaby też taka równowaga pomiędzy Drzonkowem, który jest finansowany przez Urząd Marszałkowski, Wojewódzki Ośrodek.
No to jest wojewódzki ośrodek, tak.
Marzy mi się na północy również taki ośrodek i tutaj myślę, że tak.
Czy to jest możliwe?
Tutaj będziemy mocno pracować z moim kolegą radnym Mirosławem Marcinkiewiczem. Trzymam mocno za niego kciuki, bo tworzymy taki team sejmikowy.
Team. I to jest, mówi pani o polu golfowym, czyli Gorzów, Zawarcie, tamto miejsce.
Zobaczcie, tam trzeba było jeszcze uatrakcyjnić ofertę.
Mhm.
Jest projekt na to, bardzo ciekawy.
Mhm.
Ścieżki rowerowe, boiska do tenisa, więc tam jest taki fajny koncept właśnie na to, żebyśmy też ożywili tamtą część. Oczywiście pole golfowe radzi sobie całkiem fajnie, ale można jeszcze je powiększyć.
No, przypomnijmy słuchaczom, ci, którzy nie wiedzą, że to jest byłe wysypisko śmieci, tam była wielka rewitalizacja i na szczęście się udało i to działa.
To jest bardzo ciekawa inwestycja, nawet na skalę ogólnopolską.
Tak, tak. Natomiast no, pytanie, jak to się może zmienić, ale no, to jest ciekawa koncepcja, jeśli chodzi o to miejsce. Gorzowska Akademia. Dzisiaj Urząd Miasta przekaże kolejne 2 miliony na wsparcie Akademii. Tam chodzi między innymi o to Centrum Symulacji Medycznej. Pani zdaniem, jak powinna się rozwijać Akademia i na jakie wsparcie sejmiku, radnych i zarządu województwa powinna liczyć?
Akademia już może liczyć na nasze wsparcie.
Tak, ale...
Pielęgniarstwo powstało między innymi dzięki dofinansowaniu z Urzędu Marszałkowskiego. Cieszę się, że Urząd Miasta też tutaj współfinansuje Akademię. Z naszej strony ponad 1 200 000 z budżetu na Akademię też wspomoże rozwój naszej uczelni, koło której też musimy budować środowiska i są budowane. Ta współpraca jest bardzo dobra.
No, pytanie, uczelnia ma w planach kierunek lekarski.
I prawo.
I prawo. Prawo tak, no prawo już dokumenty zostały złożone. W ogóle jak pani jako prawnik, bo jest pani czynnym prawnikiem, ocenia ten ruch uczelni w Gorzowie?
Jeżeli chodzi o prawo, to jakby jestem otwarta, tak? Nie boję się konkurencji. Uważam, że klienci nasi mają prawo wyboru i tutaj jakby nowy narybek. Dla mnie to jest nawet bardzo dobrze, że powstanie tutaj Wydział Prawa, dlatego że liczę na praktykantów, których zapraszam, i aplikantów, którzy oczywiście będą się tworzyć wokół jakby uczelni, bo to będą studenci, którzy będą kończyć Wydział Prawa i później, mam nadzieję, zostaną też w Gorzowie. Jeżeli chodzi o Wydział Lekarski, to jakby wspieram, bo tak samo jak wspierałam Wydział Lekarski na Uniwersytecie Zielonogórskim, jeżeli Akademia ma takie możliwości i personalnie zapewni obsadzenie stanowisk i będzie to miał dobry poziom, to dlaczego nie? No, trochę się śmiałam z tego, że w Zielonej Górze powstaje Wydział Lekarski, jak się okazuje, że w ogólnopolskich egzaminach jesteśmy najlepsi.
Tak, natomiast
To jest wielki sukces.
też pytanie, jeśli chodzi o wielkość wsparcia, bo ja próbowałem poszukać danych, jeśli chodzi o wsparcie dla Uniwersytetu Zielonogórskiego, to było ponad 100 milionów złotych na samo budowanie tego, tak, budowanie tego kierunku.
Gratuluję studentom. Mhm. Uruchomienie. Ja pamiętam, bo akurat byłam radną i <clears throat> no, jakby chciałam być przekonana i mnie przekonano do tego rozwiązania, że to jest dobry kierunek. I tak samo będziemy się przyglądać Akademii i wspierać Akademię.
Taką wielkością dofinansowania, w sensie, czy to powinno...
Trudno mi powiedzieć teraz, jakie będą oczekiwania Akademii, tak?
Czy to...
Bo to też w zależności od wielkości liczby studentów.
Jasne.
Tutaj na pewno będą prowadzone rozmowy. Akademia z mojej strony może liczyć na wsparcie.
Bardzo ważne pytanie z punktu widzenia mieszkańców Wawrowa, Wojcieszyc, ale także części Gorzowa. Co dalej ze skrzyżowaniem Krajowej 22 właśnie z drogami na Wawrów i Wojcieszyce? Tam jest i niebezpiecznie, i korkuje się mocno. Pani w tej sprawie interweniowała, ale Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad mówi, że nie tymczasowe rondo, nie światła, a ograniczenie prędkości do momentu budowy ronda turbinowego, a to za kilka lat.
Wydaje się to dziwne rozwiązanie, bo można powiedzieć, no dlaczego nie światła, tak?
Co się zmieni?
Okazuje się, że są problemy natury prawnej i technicznej związane z tym, że to jest jednak droga krajowa i takich rozwiązań się nie przyjmuje. Jeżeli chodzi o dopięcie jakby tej inwestycji, bo ta droga, która ma być teraz remontowana, mówimy tutaj od Gorzowa aż do Strzelec Krajeńskich, może być jakby prowadzona i będzie prowadzona w kilku etapach. Tutaj pani dyrektor obiecała, że pierwszym etapem będzie jednak ten etap od Gorzowa i to rondo w pierwszej kolejności. Jeżeli chodzi o utworzenie tymczasowego ronda, to uzyskanie zgód będzie trwało bardzo długo, tak? Więc przystąpienie, bo już jakby cała ta inwestycja, która ma być przeprowadzona, już jest na dopięciu, tak? Już mamy ostatnie dokumenty i szybszym okazuje się rozwiązaniem będzie rozpoczęcie etapu tak, remontu tej drogi, budowy można powiedzieć od podstaw wręcz, właśnie od ronda i od tego odcinka od Gorzowa. I tyle usłyszałam na takim dosyć interesującym spotkaniu w Wawrowie właśnie z mieszkańcami. Tam była też dyrekcja, tak, zarządu dróg, ale też byli mieszkańcy, radni. No, mam nadzieję, że tak.
Więc uda się to poukładać, pani zdaniem?
Było to dosyć przekonywujące, co pani dyrektor mówiła. Chociaż tak jak mówię, no dla mnie wydawało się to dosyć logiczne, że to nie jest problem ustawić tam po prostu światła, tak? Sama jeżdżę tą drogą, uważam, że jest skrajnie niebezpieczna, zwłaszcza jak się wyjeżdża od strony Wojcieszyc i Wawrowa.
Tak, i Wawrowa.
I naprawdę skręt w lewo, no to tylko uprzejmość osób, które jadą tą drogą. I w zasadzie można powiedzieć, że łamią przepisy, bo po prostu no, nie mają obowiązku ustąpić mi pierwszeństwa w tym momencie, bo ja jestem na drodze podporządkowanej, ale dzięki uprzejmości innych kierowców po prostu jesteśmy w stanie bezpiecznie wjechać.
To tam radzimy zwolnić i uważać, nie tylko w tym miejscu, ale tam również. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i rozmowę.
O, już koniec.
Tak.
<laughs> Szybko nam minęło. Bardzo dziękuję. Było mi bardzo miło do Państwa wrócić po paru latach.
Anna Synowiec, radna Sejmiku Województwa Lubuskiego, Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.